Witam wszystkich, tu blog odkrywcy. Jestem w Zabrzu, Mikulczycach. No i znalazłem jakiś czas temu jakiś no, troszkę tajemnicze, bo nie znalazłem żadnych informacji, wejście na podziemi do jakiegoś tunelu. Postanowiłem to sprawdzić. No przed samym wejściem mamy taką ścianę oporową. Troszkę czasami jak przy jakichś schronach. Zresztą jakieś głosy gdzieś tam znalazłem, że to może być właśnie schron, że jest tu sporo tuneli w tych terenach. No ale żadnych informacji ogólnie nie znalazłem, więc nie mam takiej wiedzy, do czego to mogło służyć. Jeżeli ktoś coś wie, to proszę o komentarz, chętnie się dowiem czegoś więcej. Oczywiście pytanie, czy mogło być to wejście do jakiegoś schronu przeciwlotniczego. W teorii mogłoby tak być, tyle tylko, że tutaj tunel schodzi na dół. Tak więc wchodzimy i sprawdzamy, co tam ciekawego się znajdzie. No to wchodzimy. Oczywiście ja mam gdzieś tam inną teorię, że może mogła być to upadowa kopalni Mikulczyce. Bo w sumie jest bardzo blisko. Ale czy tak mogło to być, trudno mi powiedzieć, aczkolwiek nie znalazłem żadnych informacji co do upadowych tejże kopalni, czy takie były, gdzie były. Tak więc kto wie. Tu mamy ciekawe jakieś obramowanie. Więc jakaś stalowa brama tutaj była. Więc w sumie mogłoby to wyglądać właśnie pod jakiś schron, bo często jakieś takie bramki stalowe były, czy nadal są w niektórych obiektach. Natomiast zobaczcie, tutaj cały czas ten korytarz, ten tunel schodzi na dół. Trudno dokładnie powiedzieć, pod jakim kątem, dlatego że jest tu bardzo dużo śmieci, bardzo dużo również naniesionego gruzu, jakichś cegieł, więc dokładnie nie zawsze te podłoże się widzi. Natomiast sukcesywnie, sukcesywnie schodzi ten tunel na dół, więc to by bardziej, jak dla mnie, wskazywało na upadową. No tutaj, jak widać, jest beton dookoła. No już niestety pojawiają się pęknięcia, ale wydaje się to wszystko cały czas dość, dość stabilne.
No i tak naprawdę dalej już nie pójdziemy. Tutaj jest bardzo dużo wody. Zresztą zobaczcie, jakie są tutaj sterty właśnie śmieci, gruzu. Ale widać właśnie w tej dalszej części, że ta woda jest bardzo, bardzo głęboka. To nie jest centymetr czy dwa, tylko już co najmniej kilkadziesiąt centymetrów. I teraz zobaczcie, gdzie jest wejście. No jesteśmy sporo, sporo niżej niż właśnie na wstępie, a i tak stoimy właśnie na gruzach i licznych śmieciach, więc bylibyśmy jeszcze, jeszcze niżej. A właśnie to, co jest dalej, to pokazuje, że ten dalszy tunel schodził właśnie jeszcze dużo niżej. Zresztą wydaje się, że na dalszym etapie jest zasypany. To też by gdzieś mogło sugerować, że jednak była to upadowa, która została zasypana, no bo nie sądzę, żeby tak to było ze zwykłym gdzieś tam schronem, na przykład przeciwlotniczym. Zresztą tutaj, jeśli chodzi o strop, można kąt zaobserwować. No i wydaje mi się, że byłby dość zbliżony właśnie do upadowej. Ale tak jak powiedziałem, jakiejkolwiek wiedzy na ten temat nie mam, to jest tylko i wyłącznie moja teoria. No tu już dalej nie pójdziemy, jak powiedziałem, możemy pomału iść z powrotem. No niestety nie przeszliśmy dużo, około może 20 metrów, ale zawsze coś, myślę, że fajna ciekawostka. No i taki obiekt właśnie z dużym znakiem zapytania, jeśli chodzi właśnie o przeznaczenie. Tak więc, jak sądzicie, czy to jest bardziej schron, czy jednak upadowa? No bo nie sądzę, żeby jeszcze coś innego. Tak więc zapraszam do komentowania, do wymiany jakichś spostrzeżeń, informacji, wiedzy. Byłoby bardzo, bardzo fajnie. Gdzieś się tam dowiedziałem, że są podobno 4 takie gdzieś tam wejścia w okolicy. Też trudno mi powiedzieć. Póki co innych przejść nie znalazłem. Natomiast co do upadowej, to jest jeszcze to, że jest ten mur oporowy. Jest to takie dziwne. I raczej właśnie sugerowałoby, że to jednak bardziej schron, ale to trudno coś tutaj dokładnie oceniać. No i oczywiście te tutaj obramowanie stalowe. Była tu na pewno jakaś brama zamykająca tutaj wejście. Tak więc lubicie takie ciekawostki, Zabrze Mikulczyce, poszukiwania, zapraszam. A więc wszystko z mojej strony. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć.